Yy, dobry wieczór. Taniec przyjmuje różne formy, szanowni państwo. Po pierwsze, czy, ktoś, czy to dla kogoś była Księga Rodzaju, było drzewo, było jabłko Adama. No. I słuchajcie państwo, od zarania dziejów, ponieważ to jest taka króciutka historia tańca, nie sposób to pokazać tak w całości, bo byłoby, tu byśmy musieli siedzieć do rana. Kiedyś, jeżeli państwo zechcecie, to posiedzimy, pobawimy się. To były tańce plemienne. Ludzie od zarania dziejów z dziada, pradziada tańczyli, tańcem modlili się. Jak tylko pojawił się człowiek, Adam i Ewa, tak na pewno tańczyli. I my też to robimy, też to kochamy. Myślę, że Państwa obecność tutaj na sali również jest tego wynikiem i owocem. Przejdźmy powoli dalej, ponieważ lata mijają bardzo szybko i z ogrodów rajskich przenieśmy się do, na salony. I jest wiek osiemnasty, odpowiednie stroje, odpowiednia muzyka. No i Państwo zobaczcie sami, jak to było właśnie w tych latach w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym, tak? Czyli będzie osiemnasty wiek. Proszę bardzo.
Hej, bystra woda, bystra wodiczka, pytało dziewce o Janicka. Hej!
Teraz, szanowni państwo, już wiek dwudziesty. tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok, kryzys gospodarczy, zupełnie nowa sytuacja, ale jednak dalej ludzie tańczą. Mimo problemów, mimo kryzysu, bessy na giełdzie, dalej ludzie tańczą i pojawia się to fantastyczne, wspaniałe, argentyńskie tango.